Witam bardzo serdecznie, zapraszam na film. Mikser blender kielichowy, dla tych, co nie pamiętają, najpierw plastik, potem metalowe ostrze i dopiero uszczelka i nakręcamy na szklany kielich. Dziś będzie zielony koktajl z bananem. Banan to źródło potasu, ma go nawet więcej niż pomidory. Zalecany jest przy nadciśnieniu. No i oczywiście natka pietruszki, bohater, bardzo dużo witaminy C, poprawia trawienie, działa na nieświeży oddech związany z fermentacją w żołądku, zapobiega również anemii, ponieważ zawiera żelazo. No i do końca na smaczek jest jabłko, przede wszystkim błonnik. Błonnik w jabłku, no to jest podstawa. Zapobiega rakowi jelita grubego. Błonnik też wiąże toksyny w organizmie i pomaga je usunąć. Szklanka wody i zabieramy się do dzieła. Jak słychać, dosyć głośny jest ten mikser, ale całkiem dokładnie, elegancko wymieli nam całą zawartość. No już teraz trochę ciszy. Jest to zielony koktajl, natka pietruszki, pół banana i półtorej jabłka, półtora jabłka. Całkiem smaczny, całkiem dobry, wyczuwany jest banan, natka pietruszki jest bardzo delikatna, jabłuszko do osłodzenia całości. No i jest naprawdę warty przygotowania, a nie dużo zmywania, nie dużo sprzątania. Polecam. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu, a teraz zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Dla Ciebie to tylko klik, a dla mnie to coś bardzo ważnego.